Jesteśmy na gali charytatywnej zorganizowanej przez magazyn Businesswoman and Life, gdzie została pani, zostanie pani uhonorowana statuetką Diament Dobroczynności i promotor zdrowego trybu życia. Proszę powiedzieć, czym dla ciebie jest dobroczynność?
Dobroczynność to jest dbanie o, o siebie również, to jest dbanie o bliskich, to jest troska o innych, ale też nieraz po prostu takie miłe słowo. To czasami jest tak potrzebne, nie zdajemy sobie z tego sprawy. Dobrze jest wystartować w każdy dzień z uśmiechem na ustach i powiedzieć sobie do lustra, że jestem po prostu fajna.
Tak, to prawda. No właśnie, metamorfoza super, pewnie już jesteś zmęczona pytaniem, skąd taka metamorfoza, co się stało. Dlaczego?
PESEL.
Dlaczego?
PESEL. Po prostu no, ludzie się zmieniają. Ja też pracuję nad sobą, pracuję nad swoim charakterem i nad tym, żeby czuć się ze sobą dobrze. dwadzieścia pięć lat temu, właściwie sześć już, kiedy startowałam na, na scenie, byłam zupełnie innym człowiekiem. Dzisiaj jestem kobietą po, po przejściach, po różnych doświadczeniach, jestem mamą i myślę, że to po prostu powoduje, że człowiek się zmienia.
Czyli czas.
Czas, zdecydowanie. No i też wiadomo, dbanie o siebie. Ja też zawsze to podkreślam, bo moje dzieci są, jedno jest już dorosłe, drugie wchodzi w wiek nastoletni i mam wreszcie czas o to, że, na to, żeby zadbać o siebie i o swoje przyjemności, a to też jest istotne.
No, patrząc na, na metamorfozę, na impuls, no to czas działa na twoją korzyść.
Bardzo dziękuję.
Proszę, jedna, jedna pani prezes w wywiadzie dla magazynu Businesswoman and Life powiedziała, że każdy ma inną definicję miłości. A jaka jest twoja definicja miłości?
Podobna do tej, o której mówiłam a propos dobroczynności. Wydaje mi się, że kochać trzeba również samych siebie. To jest coś, od czego trzeba zacząć. Moja mama zawsze uczyła mnie szacunku do samej siebie. Powiedziała mi kiedyś, że jeśli sama siebie nie będę szanować i kochać, nikt mnie nie będzie szanować ani kochać. I, i sądzę, że, że to jest jednak bardzo istotne. Nie mówię tutaj o, o tym narcyzmie, który jest tak bardzo negatywnie postrzegany, tylko o takiej właśnie empatii do, do swojego ciała, do, do tego, co osiągnęliśmy.
No, zdrowy narcyzm jest jak najbardziej wskazany w dzisiejszych czasach w szczególności.
E, tak. <laughs> Dzisiejsze, no, dzisiejsze czasy są bardzo trudne. Pędzimy, koncentrujemy się na rzeczach nieraz mniej istotnych, zapominając o tych ważnych, ale każdy ma swoje priorytety, ja tego nie oceniam. Moim priorytetem jest rodzina, kocham to, co robię, kocham śpiewać i bardzo się cieszę, że poprzez tę moją tak zwaną popularność mogę też pomagać innym, innym inspirować innych do chociażby takich dobrych działań jak badania profilaktyczne.
No jest stąd ten diament, jesteś tego żywym przykładem, dziękujemy serdecznie. I Jakie plany na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci, czwarty rok?
Właściwie jestem w trakcie promocji mojego najnowszego albumu. Album ukazał się w listopadzie, zatytułowany jest Z cegieł i łez. Jestem w trasie koncertowej. Aktualnie mam przerwę od koncertów, ale w lutym startujemy znowu z zespołem pełną parą. Także zapraszam na te koncerty, będziemy w wielu miastach w całej Polsce. Ja kocham scenę, kocham być z publicznością, więc nie mogę się doczekać pakowania walizki i kolejnej podróży.
Tak, no i niech to będzie diament y, też w płycie, w dobroczynności, który tutaj stoi przed nami i
No oby tak było. Ja jakby nie robię tego dla nagród. To, co robię, robię, bo to kocham i robię to dla mojej publiczności, którą niezwykle szanuję i dzięki której mogę spełniać moje marzenia. Więc podobnie jest z wywiadami i z tymi trudnymi tematami, które w tych wywiadach poruszam. Robię to, bo jestem człowiekiem i uważam, że jest to mój obowiązek inspirować i mówić o, o moich trudnych doświadczeniach, żeby nauczyć kogoś może uniknięcia popełnienia tego błędu.
no właśnie w kwestii tych y, trudnych y, przeżyć i doświadczeń, y, co się w człowieku zmienia, y, jakie ma myśli w momencie, kiedy usłyszy tą diagnozę, y, że ma raka na przykład?
Ja zawsze podkreślam, że tego nie da się opisać i wydaje mi się, że nikt, kto tego nie doświadczył, nie jest też w stanie tego tak pojąć w stu procentach, bo bardzo często ten temat jest, nie wiem, bagatelizowany. Bardzo często ludzie mówią, ojejku, poradzisz sobie, będzie dobrze. Nie do końca o to chodzi. Wydaje mi się, że przede wszystkim trzeba znaleźć w, te, w takich momentach siłę w samym sobie, żeby, żeby sobie najpierw właśnie samemu móc uporać z tym, a później przyjmowa-, przyjmować te miłe, dobre słowa, dobre rady. Ale to wszystko naprawdę zaczyna się, przynajmniej w moim przypadku tak było, wszystko zaczyna się w mojej głowie.
No i, i tak się skończyło, więc życzymy, ży, tak, życzymy zdrówka tobie, jak i wszystkim.
Ja również życzę zdrowia, to jest, to jest najważniejsze. Jak będzie zdrowie, to ze wszystkim sobie jakoś damy radę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.